Jestem Śrowińska Peppa. A to mój duży brat Kartofel Kartofel. A to jest Iatas Sandwich Pussy. I jest to Wiannej. Świnka parodia Bronego zaprasza. Spotkanie z grubym.
Jest poranek Bożego Narodzenia. Peppa i jej rodzina nocowali w domu babci i dziadka.
Wstawaj kurwa, już czas. Był tutaj grubas z świąt. Bańki wersji anime chłe chłe. Komiksy z anime haha i pomarańcze zwykłe. Kurwa, natychmiast wstawać albo Brony was zapierdoli, są święta.
Co jest kurwa w dupę?
Ja pierdolę, nie szalejcie się tak.
Idźcie lepiej złożyć życzenia.
Wstawać, Brony zaraz zapierdoli.
A a kurwa.
Tylko nie on jest ohydny.
Są święta, a do cholery wstawać.
Pogięło cię, jest dopiero godzina.
Gówno mnie to obchodzi i był ten grubas z świąt. Chłe chłe, jesteś pojebana, grubasa tu nie ma, ale ciastka. Ale co to ma znaczyć? Zniknęły. Ale został tylko to. A ta to chyba na pewno sprawka Monika, która usuwa Sayori. Co ty pierdolisz, jaka Monika, a poza tym prezenty tu stoją. Prosiłam go, żeby mi dał maskotkę z D D L C.
Chyba coś z twoim mózgiem się wyjebało.
Ja pierdolę.
Wszyscy jedzą świąteczne śniadanie.
Wciągnijmy to rzecz. W środku są papierowe czapki z anime. I tropki z Dead by Daylight ha ha ha. I żart o kartofla. Dlaczego Brony uwielbia D D L C? Nie wiem kurwa, tylko Monika. Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Ten świąteczny gówno jest spoko.
Bo pomagali mi kartofel kartofel i Śrowińska Peppa?
Tak jest kurwa.
Pomyślałaś jakieś kurwa życzenie Peppa?
Tak, pomyślałam o D.
Zamknij kurwa mordę. Otwórzmy już kurde prezenty.
Ten jest dla kartofla najlepszego ziomka Bronego.
To jest składany wyścigowy tor samochodowy.
Orzesz kurwa w dupę mać.
Zobaczmy. Tu idzie tam, a idzie tamto i wszystko do dna. I samochody z Most Wanted.
Ścigamy się ty bosie haha.
Dobra, zamknij się już po tobie.
Tata i dziadek lubią bawić się wyścigów.
Ej, co to ma kurwa znaczyć, to prezent od kartofla?
Dobra, spokojnie pal, myślę, że kartofla z pudełkiem. Ty masz swój prezent, ty głupcze.
Gówniane skapetki.
A ja mam też skapetki haha.
Też mam chłe chłe.
Też również.
Więc ostatni prezent będzie na pewno dla... Dla mnie oczywiście, bo jak mówiłam, prosiłam go o maskotkę z D D L C. Że co kurwa, nasiono?
Nasionka!
Ten prezent jest dla papugi coś tam.
Ale to był ostatni kurwa prezent. Ten pierdolony grubas za to zapłaci, jesteś martwy.
Ziomki kartofla tak słucham?
Rozmawiać mogę z Śrowińską Peppą?
Pepo?
To Zuzi Biała.
Halo kurwa, co jest grane?
Dostałaś maskotkę?
Ja pierdolę nie.
Ja swoją mam chłe chłe i jestem teraz zajebista, o tak kurwa. D D L C są genialne.
Ty skurwysynie, ty jak mogłaś to zrobić?
Gówno kurwa, zamknij się. Grubas i tak o mnie dba, a nie ty kurwa.
To jest najgorsze kurwa święta na świecie, tak samo jak Saori.
Święty Mikołaj wraca już do swojego domu.
To była ostatnia zabawka, którą miałem dostarczyć w tym roku. O, coś jest na dnie mojego worka.
Coś jest nie tak z grubasem, o ciebie zapomniał.
No i właśnie to jest problem. Co teraz będzie?
O, o, o.
Mikołaj!
O kurwa mać, to on.
On wszedł kurwę przez tego.
No pewnie, że tak, babciu.
Oto twój prezent, Śrowińska Peppo. Przepraszam za wszystkie moje gówniane spierdolone błędy.
Tak jest kurwa, jesteś na razie spoko.
Tu masz świąteczne gówno chłe chłe.
Robiłyśmy razem z kartoflem i to wszystko haha.
Wspaniale haha.
Ja życzyłam sobie, żeby tu odwiedzić i D D L C również jest genialne. I wszystko.
No i zajebiście jest, pozdrowienia kartofla i Bronego haha haha.
Wersja polska S D T. Bohaterom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Joanna Domańska, Andrzej Chudy, Leszek Filipowicz, Marek Włodarczyk i inni. Dialogi Magda Figiel. Reżyseria Jerzy Euzebiusz.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku i dla kartofla również.